Serdecznie witamy Was w telewizyjnej lectio divina w szczególną niedzielę Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata.
Świata.
Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg i
Witamy, Szczęść Boże.
Witajcie.
ksiądz Robert Muszyński. Będzie o sądzie ostatecznym. Według Mateusza, rozdział 25, wersety od 31 do 46. Posłuchajmy tekstu. Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale, a z nim wszyscy aniołowie, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały i zgromadzą się przed nim wszystkie narody, a on oddzieli jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, a kozły po swojej lewej stronie. Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie. Pójdźcie, błogosławieni u Ojca mojego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść, byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie, byłem nagi, a przyodzialiście mnie, byłem chory, a odwiedziliście mnie, byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Wówczas zapytają sprawiedliwi: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Ciebie, albo spragnionym i daliśmy Ci pić? Kiedy widzieliśmy Cię przybyszem i przyjęliśmy Cię, lub nagim i przyodzialiśmy Cię? Kiedy widzieliśmy Cię chorym lub w więzieniu i przyszliśmy do Ciebie? Król im odpowie: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Wtedy odezwie się i do tych po lewej stronie: Idźcie precz ode mnie, przeklęci, w ogień wieczny, przygotowany diabłu i jego aniołom. Bo byłem głodny, a nie daliście mi jeść. Byłem spragniony, a nie daliście mi pić. Byłem przybyszem, a nie przyjęliście mnie. Byłem nagi, a nie przyodzialiście mnie. Byłem chory i w więzieniu, a nie odwiedziliście mnie. Wówczas zapytają i ci: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym, albo spragnionym, albo przybyszem, albo nagim? Kiedy chorym, albo w więzieniu, a nie usłużyliśmy Tobie? Wtedy odpowie im: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, czego nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, tegoście i mnie nie uczynili. I pójdą ci na wieczną karę, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego.
Dzisiaj rozmawiamy nie o sądzie szczegółowym, którego doświadcza każdy po śmierci, ale o sądzie ostatecznym. I jest różnica, bo mam wrażenie, że czasami się jakby te dwa sądy utożsamia dzisiaj. Jakby tylko miał być ten sąd, który każdy przeżyje po śmierci i tyle, ale na sąd ostateczny jakby nie czekamy. Takie mam wrażenie. Nie wiem, co wy na to.
Wiesz, ja tak sobie myślę, jak dobrze żyję jako chrześcijanin, po tym sądzie szczegółowym idę do nieba, <laughs> więc ten sąd ostateczny już dla chrześcijanina nie jest straszny. Nie jest to ten dies irae, gniewu Bożego dzień, ale naprawdę coś, co jest w perspektywie wypełnieniem tego, co obiecuje Jezus Chrystus, już całkowitym, nie? I chrześcijanin, który przeszedł dobrze ten nawet sąd szczegółowy, jak jest już święty, nazwijmy to wśród świętych, to już działa w tym królestwie, już jest poza tą granicą, tak bym powiedział. Co myślisz, Józek? <laughs>
A czy sąd ostateczny nie będzie dotyczył też by rozliczenia narodów?
Tutaj czytamy, że postawi przed sobą wszystkie narody.
Tak.
A no właśnie.
Mamy jasno powiedziane.
I dobrze, że w wymiarze też Kościół, kiedy dobrze działa, czyli wspólnota Kościoła też w narodzie, czyli ta walka nie jest tylko właśnie o to jednostkowe moje nawrócenie, nazwijmy to, i moje szczęście, ale naprawdę Kościół, będąc w narodzie, w życiu narodu jak w Polsce, walczy też o zbawienie wielu, to nie tylko swoje własne, nie?
Sobie pomyślę, że na przykład Anglicy nie przynieśli właściwie Chrystusa Hindusom, bo Indie nie są chrześcijańskim dzisiaj krajem ogromnym, a mogli. I to przecież niedawno, jeszcze lata 60. Przepraszam, no teraz ja <laughs> wchodzę w rolę sędziego, ale
Nie to było celem kolonizacji tych krajów.
Dokładnie.
Celem kolonizacji była eksploatacja zasobów ludzkich, zasobów naturalnych pod każdym względem.
I gospodarcze cele.
I tyle. Tam nikt się nie przejmował ewangelizacją. Ostatnimi, którzy się przejmowali ewangelizacją, to byli władcy średniowieczni, prawda? Tak jak Jagiełło z Jadwigą, prawda? Którzy myśleli o chrystianizacji Litwy, prawda? Nie tylko o obronie przed krzyżakami, cel polityczny, nie tylko o budowaniu jakiegoś imperium, chociaż państwo powstało potężne z tej unii obojga narodów, ale ich celem było to, żeby Litwinom dać Ewangelię.
do tego stopnia, że święta Jadwiga rezygnowała z małżeństwa z człowiekiem, którego kochała.
Z ukochanym w pewnym sensie.
To
Który później okazał się zupełnie tej miłości niegodzien.
Nie warte, tak.
Wilhelm Habsburg, ale to jest już zupełnie odeszliśmy od tematu.
Inny temat tematu. Wracając do Ewangelii, nie?
tak całkiem, całkiem nie, bo jednak potrzeba takiego kompleksowego rozliczenia się z ludzkością, z historii dziejów, nie?
No, z historii dziejów.
To
Owszem, i tu masz rację, i do czego zmierzasz, to jest też bardzo piękne, bo jasną rzeczą jest, jeżeli dany kraj jest dobrze ewangelizowany, to jasną rzeczą jest, że dużo ludzi jest zaangażowanych w ewangelizację, zatroskanych o głoszenie Ewangelii, nie tylko we własnym kraju, ale także jest to kraj wtedy misyjny, kościół misyjny w tym kraju, tak nazwijmy.
No ale zobaczcie, no jeżeli no, są wybory i wybieramy Hitlera, to jednak my go wybieramy, nie? Czegoś żeśmy nie zauważyli.
Tak.
Dzisiaj mamy to samo, jest ten sam problem, nie? Mamy pewne wybory, jest jakaś walka światów i coś wybierzemy. Pytanie, w którą stronę pójdziemy. To też jest istotne, nie?
No, owszem.
Dzisiaj, w tym momencie, dla historii, znaczy dla historii, no w tym sensie, że żeby myśleć o sądzie ostatecznym.
Jasne, bo jeżeli prawo, nawet stanowione, nie wynika z mądrości Bożej, to jasne, że ono nie będzie pomagało żyć też całości, czyli narodowi, nie? Ono będzie źle kształtowało nawet sumienia tych, którzy są poza Kościołem. A kiedy prawo jest dobrze sformułowane, ono też jakby nie było pomaga innym w tym, żeby no, nie zeszli z tej drogi, która jest sprawiedliwa.
Święty Jan Paweł II pisał o strukturach grzechu, między innymi.
Tak.
No dobrze, ale wróćmy.
Z kolei
Wracamy teraz do tego.
historyk Andrzej Nowak przypomniał ostatnio taką definicję sprawiedliwości sformułowaną przez pierwszego polskiego wielkiego dziejopisa, błogosławionego Wincentego z Kadłubka, biskupa krakowskiego, potem mnicha w Jędrzejowie, który w XIII wieku postawił pytanie, co to jest sprawiedliwość, na czym ona polega, i dał taką definicję. Sprawiedliwość polega na pomaganiu temu, kto najmniej pomóc sobie może, a więc na trosce o najsłabszych, najbardziej bezbronnych. To jest zasada sprawiedliwości, która ma kształtować sumienie narodu chrześcijańskiego królestwa. I żaden kronikarz w tamtych czasach w Europie nie powiedział podobnej rzeczy, tylko Wincenty, wyśmiewany przez wiele dziesięcioleci przez takich oświeceniowych mądralów, którzy mówili, że on tam wymyślał jakąś pobożną mitologię.
No, jasne.
Wszyscy wymyślali mitologię w Europie, kronikarze średniowieczni, ale myśl, którą on zawarł w tej mitologii, pokazując Polskę nie jako imperium, które chce ekspandować, podbijając ogniem i mieczem sąsiednie ludy, ale jako Państwo, które chce bronić sprawiedliwości i które chce bronić się przed niesprawiedliwością z zewnątrz, to było coś rzeczywiście wyjątkowego. I to bardzo pasuje do tego, o czym rozmawiamy, że ta myśl, jeżeli władcy, ludzie mający władzę, patrzą na króla historii, Pana dziejów, którym jest Jezus Chrystus, to w jakiś sposób umieją też, będą umieli kształtować stosunki społeczne w swoich krajach, w swoich państwach, tak żeby to prawo ewangeliczne było wypełniane. Ta ochrona ubogich i najsłabszych, prawda, najbardziej bezbronnych, z którymi Chrystus się utożsamia przez swoje wcielenie i mękę i zmartwychwstanie.
Tak. To właśnie, że zawsze ma to docierać do tych najmniejszych, nie? I po to ich mamy i dzięki Bogu, że ich mamy w społeczeństwie, bo dzięki temu można w sobie uruchomić ten mechanizm, nazwijmy to tak, ewangeliczny. I po to Pan Bóg tam daje różne możliwości. Kiedy słucham tej Ewangelii, widzimy, jak mimo wszystkich dzisiaj ran i takich bólów i niedorozumień, które mamy wewnątrz Kościoła, widzimy, że są ci, którzy właśnie tak żyją, nawet w sposób instytucjonalny jest ta pomoc też, dokonuje się, nie? Poprzez zgromadzenia, poprzez tam Caritas, inne dzieła, tam Szlachetną Paczkę i tak dalej, i wiele innych wspaniałych inicjatyw, że też gdzieś w strukturze społecznej jest ta wrażliwość i gdzieś ona funkcjonuje jak najbardziej, bo dociera do tych wszystkich warstw, o których dzisiaj tutaj mówi Jezus Chrystus, ale właśnie to jest ważne też to widzieć tę drugą stronę, o której dzisiaj też mówi Jezus, czy ja jestem w tym dziele całym swoim sercem, z całą moją majętnością, tak bym powiedział, też uczestniczę w tym dziele najpierw głoszenia słowa i dziełach miłosierdzia.
No i pada bardzo często dzisiaj słówko kiedy. Kiedy?
Są zdziwieni jedni i drudzy werdyktem sędziego, prawda? Sędziego, pana historii.
Ani jedni, ani drudzy?
Kiedy widzieliśmy Ciebie?
<laughs>
No.
Są zdziwieni jedni i drudzy.
Jakby tego nie.
Ci pierwsi są zdziwieni, ponieważ nie zdawali sobie sprawy, że karmiąc głodnych, zajmując się przybyszami, chorymi, uwięzionymi, spełniają czyny, które mają wartość życia wiecznego. Są warte najwyższej nagrody, ponieważ Ta miłość bliźniego była w nich czymś spontanicznym, naturalnym, jak oddychanie.
Spontanicznie to robili.
Nie zdawali sobie sprawy, że robią coś wielkiego, coś bardzo, coś wspaniałego, co budzi zachwyt Króla Wieków, ponieważ to tkwiło w ich naturze. Służenie innym było dla nich rzeczą naturalną, tak jak oddychanie, jak bicie serca. Nie potrafią funkcjonować inaczej.
Miałem teraz kilka pogrzebów takich właśnie rodzin, z rodzin, które pięknie się opiekowały, czy tam ojcem, czy mamą, nie? I ja byłem bardzo poruszony tym, że właśnie potrafili wykonać tą służbę miłości, miłosierdzia wobec swoich bliskich i naprawdę też im wtedy to powiedziałem, co jest w tej Ewangelii. Byłem bardzo pocieszony. Oni tacy byli zdziwieni i mówią, no ale jak miało być inaczej? Nie?
Myślę, że oni zostali nauczeni i wychowani, żeby tak troszczyć się o słabych przez tychże rodziców, słabych, umierających.
Tak. Tak.
Przecież.
Tak.
Tamci rodzice wcześniej od małego służyli im w ten sposób i przekazali tę naturę po prostu chrześcijańską,
Dokładnie to.
Mówimy tę naturę nowego człowieka.
Dokładnie o tym mówi tutaj Jezus.
który nie potrafi funkcjonować inaczej.
Tak, bo jak mogło być inaczej, nie? To jest tak oczywiste dla chrześcijanina.
A teraz zobaczcie, kiedy ci drudzy.
Są zdziwieni, ponieważ to, że spotykali na swojej drodze, nie zauważając głodnych, spragnionych, przybyszów, uwięzionych, chorych, nie zadrasnęło nawet ich sumienia. Po prostu nie zapisało się w żaden sposób w ich pamięci. Zajęci sobą, być może własną religijnością, własną dobroczynnością, tak czy inaczej rozumianą, sumienie mieli czyste, mało albo w ogóle nieużywane, jak to Boj-Żeleński złośliwie kiedyś zauważył. I też są zdziwieni. Kiedyś my, przecież my nie zrobiliśmy nic złego.
I tu jest to piękna odpowiedź, że chrześcijaństwo nie polega na tym, żeby nie robić nic złego, <laughs> tylko robić rzeczy dobre. I zaangażować się właśnie w to życie, o którym mówi Jezus Chrystus, w życie.
Przypominam sobie teraz lalkę Bolesława Prusa i mnie zachwyca, w jaki sposób niezwykle taki ostry, ironiczny, a zarazem inteligentny Bolesław Prus opisuje dobre samopoczucie tej próżniaczej klasy uważającej się za arystokrację warszawską, tam koniec XIX wieku, zapatrzoną w siebie, która jest tak narcystyczna i tak z pretensjami do traktowania się jako lepsi od innych, że nic nie jest w stanie naruszyć ich dobrego samopoczucia, takiego właśnie źle rozumianego.
Pytanie, czy w każdym razie mnie to słowo jednak poruszyło,
<laughs> Straszna rzecz, jak się to czyta.
Tak?
<laughs> ponieważ pierwszy raz chyba z taką siłą odnalazłem się po stronie kozłów, że ja też mówię, nic, przecież ja nic złego nie robię, <laughs> ale jednocześnie jestem naprawdę zajęty sam sobą.
Tak.
Jeszcze teraz ta choroba, która mnie zamknęła w domu, przestałem widzieć. Nawet do tego stopnia, że przestałem się modlić za różnych, którzy proszą o modlitwę, jakby myśleć o różnych osobach, które są w potrzebie.
Potrzebuję, no, są w potrzebie, nie?
Przestało mnie to interesować, straszne,
Myślę, że jest ciekawa rzecz, czy to Pan Jezus ich rzeczywiście przeklina, wygania precz od siebie, czy to oni sami oddalają się od Niego, stwarzając dystans obojętności wobec właśnie tych najmniejszych, najbardziej bezbronnych, których samo istnienie woła o miłość, nie? Dobrym komentarzem do tej Ewangelii są dwa fragmenty u Łukasza o tym bogaczu i Łazarzu, prawda, który dzień w dzień świetnie się bawił, nie zauważał Łazarza jako tego siódmego brata, prawda?
że zabrano.
Ma pięciu braci, on jest szósty, brakowało siódmego do kompletu, tego ubogiego, żeby go przyjąć właśnie, prawda? Który leżał pod schodami jego domu, okryty wrzodami, głodny, tylko psy się nim zajmowały, nikt z ludzi w tym bogatym domu. Wykopał taką przepaść obojętności, która utrwaliła się na wieczność i stała się straszną, nieprzebytą otchłanią między bogaczem a Łazarzem, prawda? Czy też nikt się nie może przedostać.
Nikt się nie może przedostać, nie? Stąd.
To jest to oddalenie, prawda? Jezus mówi dosłownie jako sędzia, odejdźcie ode mnie, nie? Wy, którzyście odeszli, oddzielili się sami ode
Czyniliście zło.
Czyli dlatego jesteście przeklęci, że nie przeklął was ojciec.
mnie obecnego.
Idźcie nie przeklęci przez ojca, tylko idźcie przeklęci, bo
Sami wybraliście egoizm, jakiś narcyzm taki właśnie, obojętność. To, co papież Franciszek mówi, czy nazywa kulturą obojętności. Jak ważną rzeczą jest właśnie przerzucać te mosty miłosierdzia. To, co zrobił Samarytanin, przeciwnie do Lewity i kapłana, prawda? Widzą, druga przypowieść Łukaszowa. Idąc drogą, spotkali pobitego i dosłownie mówi tekst, tłumacząc, ominęli go szerokim łukiem, prawda?
ominęli go.
Można by tak, parafrazując bardzo kolokwialnie, przetłumaczyć to, co bardzo plastycznie opisuje Łukasz.
Szli przecież do świątyni, mogli się
Nie mieli czasu,
Poważne sprawy.
zaciągnąć. Nie, ale mogli zaciągnąć nieczystość rytualną.
mieli czystość rytualną, o którą musieli się troszczyć i tak dalej.
Ja wiem, mówię, bardzo poważne sprawy.
Tymczasem ten Samarytanin obcy w obcym kraju robi coś wręcz przeciwnego, prawda? Ma miłosierne oczy, które widzą, ma miłosierne serce, które się porusza na widok biedy drugiego, czyniąc tę biedę jakby swoją własną, swoim własnym cierpieniem współczucie.
Ma miłosierne stopy, które podchodzą, każą mu się zbliżyć, prawda? A więc skraca dystans obojętności i niweluje ten dystans wobec tego. Ma miłosierne ręce, których nie boi się ubrudzić, angażuje wszystko, co ma wokół siebie, swój majątek, swoje bydle, innych ludzi. I to jest sposób na przerzucanie tych mostów miłosierdzia między nami, które pozwolą nam później stanąć po stronie owiec, po prawej stronie miłosiernego sędziego.
Tu, tak. Tu bym dorzucił jedną myśl papieża emerytowanego już Benedykta, Rysiek Winiarski kiedyś niedawno to powiedział, mi się podobało, przypomniał, że jeżeli nie możemy rozszerzyć ani wydłużyć swego życia, bo nie mamy na to wpływu, możemy je pogłębić. I tutaj o to chodzi, że ta głębia życia, czyli ta istota życia polega na dziełach miłosierdzia i nawet jak jesteś człowiekiem bardzo ubogim, ale właśnie czynisz miłosierdzie, robisz rzecz najważniejszą, jaka w życiu może być uczyniona, bo ona wypływa z serca Bożego, nie? Wobec tych ostatnich.
I właśnie na to serce Boże trzeba też popatrzeć chyba nam tutaj, bo Jezus mówi, ja byłem głodny, spragniony, prawda?
Tak, tak, tak.
Najpierw On rzeczywiście kilka dni później ukaże się jako głodny, spragniony, torturowany, uwięziony, zabity,
Pragniony, w więzieniu, więziony, ty.
a wcześniej On jest tym dobrym Samarytaninem, który wychodzi na drogi świata, poszukując nas, którzy byliśmy głodni, spragnieni, samotni, uwięzieni w różnorakim sensie. Zbiera nas z tych dróg świata, czasem pobitych przez grzech własny czy cudzy, przynosi do tego miejsca gościny, którym jest Kościół, a potem mówi: ozdrowiałeś, stanąłeś na nogi, teraz rób to, co ja, prawda?
No.
Bądź tak ja.
Kończąc, trzeba jasno podkreślić ostatni werset. Pójdą ci na wieczną karę, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego.
Dwa razy przymiotnik wieczny.
Dzisiaj
Czeka nas wieczność, prawda?
i wieczność w sensie, że to się nie skończy. Po prostu taki koniec. Patrząc na upadek aniołów, że złe duchy, demony są i ich cierpienie jest rzeczywiście wieczne.
Żyjąc w jeden albo drugi sposób, na sposób miłosierdzia albo na sposób egoistyczny, stwarzamy już teraz swój wieczny los. My sami, prawda?
Jak się nie obudzimy i nie zaczniemy o tych rzeczach myśleć, że faktycznie budujemy swoją przyszłość, to ten dzień...
Zdziwimy się.
Dlatego tej niedzieli myślmy bardzo poważnie.
Ale myślę.
Myślmy poważnie, gdzie jesteśmy? Czy po prawej, czy po lewej stronie? I gdzie chcemy być?
Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg i ksiądz Robert Muszyński.